Proszę Państwa, nie ma w prawie żadnych cywilizowanych ludów takiej idei jak dziedziczenie plemienne. Żadnego prawa do dziedziczenia trybalistycznego. Jeżeli umrze Polak bezpotomnie w Brazylii, zostawiając po sobie pole, które kupił, czy firmę, którą założył, to zgłoszenie się innego Polaka z Polski, w żaden sposób niespokrewnionego, który by złożył pretensję, że skoro zmarły nie zostawił żadnych prawowitych spadkobierców, to ja chętnie ten majątek przytulę, zostałoby potraktowane prawdopodobnie śmiechem. Ale jak się okazuje, nie wszystkich to dotyczy. Nie ma też w prawie takiego zwyczaju, że ktoś zgłasza się po spadek po ofierze zbrodni, mimo że kiedy zbrodnia się dokonywała, niczego absolutnie dla tej ofiary nie zrobił, a miał takie możliwości, żeby upomnieć się, przynajmniej zwrócić uwagę na to, że się zbrodnia dokonuje. Ale przypomniał sobie o tej zbrodni dopiero po kilkudziesięciu latach, kiedy się okazało, że jest jakiś majątek bezspadkowy, który został bez prawowitych spadkobierców. Wiecie Państwo doskonale, do czego tutaj piję. Jest coś, co profesor Finkelstein nazwał przedsiębiorstwem Holokaust. Są organizacje, przeważnie zlokalizowane w Ameryce, które przyznało sobie prawo do restytucji mienia pożydowskiego. Mienia, które głównie bezspadkowego po ofiarach Holokaustu zostało w Polsce i zgodnie z prawem, które jest szanowane przez wszystkie narody, uległo przejęciu przez państwo. Ponieważ jeżeli ktoś umiera, nie zostawiając spadkobierców, to prawowitym jego spadkobiercą jest państwo, którego był obywatelem. Ponieważ nie można było znaleźć, jak powiedziałem, podstaw prawnych do takiego roszczenia, pozostało znaleźć podstawę moralną. Otóż taka podstawa moralna to pewna zasada przyjęta, jak sądzę, we wrażliwości wszystkich narodów, że nie jest rzeczą godziwą, aby po ofierze zbrodni majątek przejął ten, kto zbrodni dokonał, czy w jakiś sposób jej uczestniczył. I to stworzyło potrzebę napisania na nowo historii zbrodni Holokaustu. W taki sposób, żeby Polska stanęła wśród sprawców.
Ponieważ tylko w ten sposób można było uzasadnić roszczenia wielo, wielomilionowe, do dzisiaj zgłaszane do majątku po ofiarach Holokaustu. To pewnie nie była jedyna przyczyna, dla której wyprodukowano ten mit o rzekomym sprawstwie Polaków, ale na pewno była to jedna z wielu przyczyn, chyba najważniejsza, że padła na podatny grunt z innych powodów politycznych, także z powodu nastrojów panujących na przykład wśród wypędzonych w 1968 roku z Polski Żydów, często mających haniebną stalinowską przeszłość za sobą, a więc tym bardziej szukających zemsty na Polsce. Tak czy owak wyprodukowano historię o Jedwabnem, historię nieprawdziwą, historię, na którą w tej chwili mamy wreszcie potężne narzędzie i potężną broń, by powiedzieć, jak było to naprawdę. A myślę właśnie o książce, którą kapituła postanowiła wyróżnić, o książce Jedwabne. Historia Prawdziwa. W istocie są dwie historie. Ja zacząłem od tej, która nie jest ujęta w tytule. Oczywiście troje autorów dokonało benedyktyńskiej pracy, zbierając dokumenty, weryfikując śledztwa, docierając do relacji, często relacji, które zostały później złośliwie przekręcone, docierając do dowodów rzeczowych, które zostały w fałszywy sposób opisane. W ten sposób napisane zostały dwie historie. Nie tylko historia, co naprawdę stało się w Jedwabnem w 1941 roku 10 lipca, ale także historia o tym, jak wyprodukowano historię o tym, że polscy mieszkańcy Jedwabnego bez przyczyny rzucili się na swoich żydowskich sąsiadów i ich po prostu wymordowali. Przyznam, że dopiero z książki Jana Marka Chodakiewicza, Ewy Stankiewicz i Tomasza Sommera dowiedziałem się, iż książka Jana Tomasza Grossa, która była zapalnikiem tej całej kampanii, stała się nim wcale nie w momencie pierwszego wydania. Sięgnięto po książkę, która już była wcześniej wydana i nie wzbudziła zainteresowania, która z całości została oparta na świadectwie jednego świadka, Szmula Wassersteina, które też było znane wcześniej i nie wywołało zaufania historyków, ale dzięki zaangażowaniu odpowiedniego aparatu PR-owskiego ta książka Jana Tomasza Grossa Sąsiedzi stała się zapalnikiem do działań, czy kamykiem rzuconym celowo, który uruchomił całą lawinę oskarżeń pod adresem Polski, a oskarżeń, w których szybko wzięli udział rozmaici historycy, nawet o wybitnych nazwiskach, powołujący się na siebie nawzajem. Jest to niezwykła historia opowieści o tym, jak można wywołać, jak się wywołuje, jak to się robi, jak tworzy się taką wirtualną rzeczywistość, w której dowodem jest to, że przecież wszyscy tak mówią. On mówi tak, bo ja tak mówię, bo on tak mówi, on wskazuje na mnie, a tak naprawdę gdzieś tam na dole jest coś całkowicie niewiarygodnego, coś całkowicie nonsensownego. Przyznam, że w momencie, jak wyszła książka Jana Tomasza Grossa, nie będąc historykiem, ale ceniąc sobie wysoko tak zwany chłopski rozum, w pierwszej chwili wyczułem, że ta książka jest nonsensem. Ponieważ książka, która powiada, że 10 lipca 1941 roku Ruskie uciekli, Niemcy jeszcze nie weszli, bo tak twierdzi Jan Tomasz Gross, i wtedy się rzucili spontanicznie Polacy na Żydów w Jedwabnem i ich wymordowali, i wymordowali praktycznie 100% populacji, która była w ich zasięgu. Istniało wiele historycznych opracowań dotyczących pogromów. Nigdy w żadnym pogromie nie udało się zabić więcej niż 30%, może 50% w skrajnych wypadkach zaatakowanej populacji. To jest logiczne. Ludzie się rozbiegają, uciekają, komuś ranka zadrży. Jeżeli takie wydarzenia miałyby taki przebieg, to były to po prostu wydarzenia niemożliwe. Jeżeli zginęło 100% populacji, to nie mogło to być spontanicznym pogromem. Musiał ktoś zamknąć drogi ucieczki, musiał to być ktoś mający odpowiedni know-how. No to byli tylko Niemcy w 1941 roku. Nie będę Państwa zanudzał opowiadaniem książki, która punkt po punkcie szczegółowo opowiada, jak to kłamstwo wyprodukowano i rekonstruuje, co było prawdą, co stało się naprawdę, co ustalono na przykład przed niemieckimi sądami, mimo ich ogromnej życzliwości dla byłego Hauptsturmführera SS Hermanna Schapera, który prawdopodobnie tą akcją dowodził, ale zdołał przekonać Niemców, że był nic nieznaczącym kierowcą ciężarówki, który po prostu na nic wpływu w tej całej historii nie miał. Fakt faktem, że sąd specjalnie go nie dociskał. Tak samo jak nie było woli, aby wyjaśnić, co stało się w Jedwabnem. Przeciwnie. Było opisane świetnie w tej książce polityczne ciśnienie, polityczna gorączka, nacisk na prokuratora IPN-u, że ma tak poprowadzić śledztwo, Aby pasowało ono do książki Jana Tomasza Grossa, do przeprosin Aleksandra Kwaśniewskiego i do całej fali oskarżeń historyków, którzy poszli dalej niż Gross, bo ten przykład, powiadali, jest tylko jednym z wielu spontanicznych pogromów, które spotkały ludność żydowską w 1941 roku ze strony Polaków. Prawdopodobnie, i tu już były rozmaite teorie, mszczących się albo chcących w ten sposób odwrócić uwagę od swojej kolaboracji z Sowietami. Przeróżne tam tezy padają. Niestety historycy z wielkimi nazwiskami, jak Timothy Snyder, wzięli udział w tej absurdalnej kampanii. Nie wiem, czy Timothy Snyder by powiedział, że jest rzeczą powszechnie oczywistą, że Jezus miał dzieci z Marią Magdaleną, bo przecież wszyscy to wiedzą z filmu, z samego filmu i z powieści. Ale tutaj takie argumenty padały ze strony ludzi mających wielkie nazwiska w historiografii. I trzeba nie lada odwagi, żeby tę historię opowiedzieć, żeby się kłamstwu przeciwstawić, żeby pokazać rolę rozmaitych poszczególnych osób, niekiedy ewidentnie zaburzonych, kierujących się jakimiś dziwnymi resentymentami, jeśli ktokolwiek się zetknął w życiu z Janem Tomaszem Grossem, czy miał nieprzyjemność z nim dyskutować. Ja pamiętam takie, że nawet jego przyjaciel Jan Lityński go kiedyś na jakimś spotkaniu zaczął mitygować, że ależ Janku, no co ty wygadujesz, to już zupełnie odpłynąłeś, a on tam się miotał. Czy z panią Anną Bikont, też autorką jednej z książek tych. O tym zresztą wszystkim w tej książce państwo przeczytacie. Cały drugi tom to dokumenty. Duża część pierwszego tomu to też dość trudne w lekturze ustalenia, szczegółowe, ale to daje doskonałą bazę dla rekonstrukcji, która jest częścią integralną tej książki. I dodam jeszcze, że jest też w tej książce więcej niż zwyczajowe summary w języku angielskim, tylko cały obszerny rozdział sumujący te ustalenia w języku angielskim, co ze względu na wagę sprawy jest szczególnie ważne. Mieliśmy, przyznam, pewien problem formalny z tą książką, ponieważ ma trzech autorów, ponieważ jeden z tych autorów był już nagradzany przez kapitułę Mackiewicza, ponieważ odnotowaliśmy książkę, która jest rozwijana, monografii, myślę o monografii Jana Marka Chodakiewicza, która w tej książce Historia Prawdziwa Jedwabne jest rozwijana, bo wieloletnia praca stoi za tą książką. Ale uznaliśmy, że odwaga, jaka tu została wykazana i benedyktyńska praca, której dokonano, i społeczny pożytek, i społeczna potrzeba zdecydowanie nakazują nam tę książkę wyróżnić. Nagroda Mackiewicza jest nagrodą literacką, ale od czasu do czasu stosuje również takie kryteria. Pierwszy raz 21 lat temu, przypomnę, nagrodziliśmy nie powieść, nie esej, tylko książkę państwa Siemaszków o ludobójstwie na Wołyniu.
Także benedyktyńską, znakomicie wykonaną wieloletnią pracę obnażającą wielkie kłamstwo. Więc myślę, że to jest podobna sytuacja. Jedynie prawda jest ciekawa, to nasze motto jest również jednym z mott książki. Problem polega na tym, że kłamstwo bywa użyteczne. Kłamstwo można rzucić łatwo. Prawdę odkryć to wymaga ciężkiej pracy i trwa wiele lat, jak w wypadku tej książki. Jeśli nawet ta praca się udaje, to pamiętajmy, że kłamstwa bywają nieśmiertelne. Nawet jeżeli są kompletnie wyssane z palca, krążą, dopóki ktoś ich potrzebuje, są przypominane, są wciskane narzędziami mass mediów. I pewnie tak samo będzie i z Jedwabnem. To kłamstwo będzie powtarzane tak długo, jak długo przynosi zyski jego powtarzanie, ale dzięki tej książce, dzięki tej pracy nie będzie już takie łatwe pozyskiwanie ludzi, których Władimir Lenin nazywał poleznymi idiotami, którzy szczerze w przekonaniu, że robią coś szlachetnego, będą tym kłamstwem szermować. Tak było w tej historii. Mam nadzieję, że dzięki tej książce to się już nie powtórzy. Bardzo gratuluję autorom wyróżnienia.